Witam Państwa, Jan Bodakowski, ze mną Andrzej Kozera, a dzisiaj sobie porozmawiamy o książce e, Tragiczne skutki magii i czarów, Biblioteka Miesięcznika Egzorcysta, wydawnictwo Monument kropka p l. To jest jedna z wielu publikacji, które dotyczą właśnie demonologii, okultyzmu, szkodliwości okultyzmu. To jest wybór tekstów dotyczących spraw okultyzmu, szkodliwości czarów, wywiadów. Są tu wywiady między innymi z egzorcystami, są, są teksty osób, które naukowo zajmują się tym tematykiem. Tą tematyką.
Janku, zapytam tak zupełnie jak laik. Dlaczego czary i, i magia, nie wiem, wróżenie sobie jest szkodliwe? Przecież niektórzy ludzie uważają to za świetną rozrywkę.
Z punktu widzenia, z punktu widzenia katolicyzmu wszelkie formy zajmowania się okultyzmem są, jeżeli zajmujesz się okultyzmem, to tak jakbyś zapraszał do swojego życia demona. I demony bardzo chętnie korzystają z tego i przyplątują się, ludzie są zniewalani, dręczeni, opętywani przez demoni, co jest bardzo szkodliwe. I absolutnie nie chroni przed, przed tym niewiara. Z doświadczenia wszystkich egzorcystów wynika, że ofiarami właśnie takich kontaktów z, o, z okultyzmem to nie padają ludzie wierzący, którzy są przekonani o szkodliwości magii i czarów, czy, czy o zagrożeniu ze strony demonów, tylko właśnie ludzie, którzy są niewierzący, którzy zajmują się za, dla zabawy, z ciekawości.
Tak zwane puste naczynia, puste naczynia, tak?
Bo te,
Które można wypić.
tak, jeżeli to jest taki ładny, ładny cytat z, z Chestertona albo Clive'a Lewisa, że jak, jak ludzie przestają w, wierzyć w Pana Boga, to zaczynają wierzyć w byle co. A, a rynek, a rynek tych różnych usług okultystycznych, okultystycznej medycyny jest po prostu gigantyczny, jest bardzo dużo, dużo różnych osób, dziesiątki w Polsce, to jest prawie sto tysięcy osób, które się zajmują taką działalnością gospodarczą, nawet jest ona zalegalizowana w tych różnych wytycznych Ministerstwa Pracy W statystykach jest, są specjalne, specjalne punkty. Na wschodzie, na Ukrainie, w Rosji, na Litwie takim dziedzictwem posowieckim jest po prostu eksplozja takiego komercyjnego okultyzmu. Jest to związane z tym, że Sowieci nawet, o czym, o czym niestety jest za mało książek w Polsce, ale Sowieci, instytuty jakieś państwowe czy wojskowe zajmowały się tą tematyką na poważnie i pewnie do dziś się tym, tą tematyką zajmują. A problem polega na...
No i tam wykrzewili, wykrzewili wiarę, więc w miejsce tej wiary musiało wejść coś innego. Wszedł jakiś buddyzm, weszła jakaś inna filozofia i właśnie te okultyzmy.
Znaczy, o, warto też pamiętać, że, że w, dlaczego, dlaczego magia i okultyzm jest czymś takim złym, co przyciąga demony, ponieważ jest to grzech przeciwko pierwszemu przykazaniu, grzech idolatrii.
Nie będziesz miał bogów przede mną.
My, tak, to jest przypisywanie sobie władzy nad rzeczywistością, która przynależy do Boga. I ludzie, i ludzie nieświadomi bardzo często korzystają właśnie, e, okazuje się, że różne takie praktyki są skuteczne. Wynika to z tego, że te, te tematy, ta, ta, te praktyki bywają skuteczne dzięki działalności demonów, ale nic nie ma za darmo i te, i za tą, i za tą moc, którą się zyskuje, czy tam za jakąś bioenergoterapię, wróżby, pomyślność w życiu, trzeba słono zapłacić i zazwyczaj ten demoniczny rachunek jest o wiele, o wiele większy niż zyski płynące z, z, z tego, co nas dotyka. Problemem jest też to, że niestety te klimaty okultyzmu po to, żeby wykorzenić nas z katolicyzmu, są promowane przez środowiska lewicowe. Popkultura, popkultura jest przerażającym kanałem promocji takich, takich treści. Nie mamy filmów.
Muzycy, chociaż Madonna, aktorzy, prawda?
Nie, do, nie dosyć, że w życiu realnym ci celebryci bardzo chętnie manifestują swoje związki z jakimś okultyzmem, zawieranie paktów, sprzedawanie duszy diabłu, praktykowanie okultyzmu i się absolutnie tego nie wstydzą i są z tego dumni. To jeszcze do tego najgorsze jest to, że treści, które są w popkulturze, w filmach, grach komputerowych, W książkach, wszystkie są okultystyczne. W popkulturze nie ma, tak jak nie ma problemu, żeby kanwą dla powieści była prawda dotycząca wiary i szkodliwości demonów. Nie ma, nie ma takiego problemu, można bardzo ciekawe scenariusze napisać. Natomiast niestety scenarzyści, producenci filmowi wolą, wolą nas karmić ludzi i demoralizować właśnie takimi treściami okultystycznymi, ale jest to, jest to w interesie le-, lewicy, bo chodzi o to, żeby zniszczyć te naturalne wspólnoty, takie jak, jak tożsamość kulturowa, religia, bo ludzie, którzy są wykorzenieni z takich norm, są osamotnieni i można ich o wiele, lewica może ich o wiele bardziej skutecznie zniewalać. I to jest taki jeden z przejawów, o których w tej książce można przeczytać, właśnie takiej destrukcyjnej praktyki, która swoimi korzeniami czerpie właśnie z tych różnych religii pogańskich, które prześladowały pierwszych chrześcijan, ideologii gnostyckich, potem ma, ma, masonerii.
Z kabały.
Bardzo ważną rolą jest rola żydowskiej magii, kabalizmu. Te wszystkie nurty o, o, odżywają, pojawiają się nowe formy definicji. Jest to problem aktualny i oczywiście ktoś by mógł powiedzieć, że to są, to są jakieś przejawy, nie wiem, zaburzeń, zaburzeń psychicznych, ale jak ludzie zaczynają lewitować i pluć gwoździami, kilogramami gwoździ, to, to już przestaje być to, to zaczyna być to rzeczywistość, która jest sprzeczna z, z faktami. Ja miałem zresztą takie do czynienia, kiedyś społecznie pracowałem w księgarni Antyk, takiej patriotycznej, no i przyszła, tak przychodziła regularnie jakaś pani, która była bardzo sympatyczna, inteligentna, starsza pani, no i kiedyś tak na odchodne mówi: Panie Janku, ja chciałem coś panu powiedzieć, tak stoi przede mną, bo wie pan, ja jestem opętana. No ja sobie pomyślałem, o kurczę, szkoda, taka miła, sympatyczna pani, a tu jej odbiło. Ale w tym wypadku pani, jej białka oczu uciekły do, do środka, no i pani na piętach zaczęła mi tak się bujać, lewitować w jedną, drugą stronę. I powiem szczerze, że byłem tak zaskoczony, że nawet się nie przestraszyłem. Fizycznie było to niemożliwe, żeby mi tu emerytka sześćdziesięcioparoletnia po prostu tak się wyginała do tyłu i do przodu. No, no i w, trzeba powiedzieć, że takie rzeczy, rzeczy, rzeczy są, są faktami. Natomiast najlepiej przeciwko właśnie działalności przeciwko tej, tej szkodliwej działalności, bo to jest też kwestia tego, że nie tylko ci ludzie, którzy praktykują okultyzm, ale ci ludzie, którzy na przykład rzucają klątwy, to też ludzie realnie, realnie przez to cierpią, że najlepszą obroną przeciwko e, działalności okultystycznej jest bardzo bycie zakorzenionym w wierze, praktyki religijne, wiara, e, częsta spowiedź.
Różaniec.
E, jeżeli e, z praktyki egzorcystów wynika, że e, to bardzo rzadkie są e, wypadki, gdy ktoś po prostu jest doświadczany na zasadzie Hioba przez Boga właśnie takim nie, nieszczęściem jak opętanie. Głównie ofiarami takich opętań, zniewoleń to są ludzie, ludzie, którzy mają bardzo płytką wiarę, nie wiedzą, e, praktykują, bo, bo naczytali się tych bredni w kolorowej, szkodliwej, kolorowej, szkodliwej prasie, e, noszą te pierścienie Atlantów, te różne amulety, wywołują duchy, chodzą do wróżek, e, korzystają z bioenergoterapeutów, korzystają z takiej magii okultystycznej jak preparaty homeopatyczne, więc e, jeżeli nie chcemy mieć jakichś nieszczęść, to, to warto tego wszystkiego unikać.
Tak.
A ja Państwu naprawdę polecam wszystkie te broszury, książki, publikacje egzorcysty, bo to coś naprawdę warto, warto, warto sobie przeczytać, bo to są ważne dla nas tematy.
Ja tylko jeszcze dodam, że no nie miałem takiego doświadczenia, całe szczęście, na pewno bym się przestraszył, natomiast nie można ignorować, bo ignorowanie, ignorancja w ogóle wobec tego typu rzeczy powoduje, że wpuszczamy, wpuszczamy ten świat między siebie i takie potem mówienie tych celebrytów, aktorów czy piosenkarzy, zwłaszcza zachodnich, że oni się ubogacają duchowo poprzez mantrę, poprzez różne inne doświadczenia, jest, jest ich naiwnością, żeby nie rzec wręcz głupotą. W związku z czym jedynie głęboka wiara chrześcijańska, katolicka wiara, tak jak Janek powiedział, odmawianie różańca, czy, czy w ogóle modlenie się, pogłębianie tej duchowości katolickiej, chrześcijańskiej spowoduje, że będziemy w pewnym sensie będziemy bardziej bezpieczni i odporni na, na tego typu ataki, a jak ktoś kiedyś pięknie powiedział, że diabeł cieszy się, kiedy my przestajemy w niego wierzyć, kiedy mówimy, że diabła nie ma, no to on już wtedy rechocze, bo, bo wie, że, że ma do nas łatwiejszy dostęp. Więc z tą, z tą książką, z tą pozycją ciekawą zostawiamy Państwa na, na niedzielę, bo mam nadzieję, że ten odcinek ukaże się w niedzielę, więc jak Państwu się uda jak najszybciej tę książkę zdobyć, to dowiecie się wielu różnych ciekawych rzeczy. My tu tylko z Jankiem zarysowaliśmy, zarysowaliśmy temat, natomiast sprawa jest o wiele bardziej złożona. Mam nadzieję, że ta książka będzie też pretekstem do sięgnięcia po inne książki związane z tym tematem.
Ten temat w ogóle możemy pociągnąć, bo na przykład kwestia tego, że, że w, to skandal na przykład, że w aptekach sprzedawane są preparaty okultystyczne, homeopatyczne, że w na uczelniach medycznych u, u e, studenci zamiast zdobywać wiedzę są karmieni jakimś ciemnogrodem, zabobonami o homeopatii, no po prostu to, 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 to jest skandal. A równocześnie na przykład niszczy się, niszczy się działające ziołolecznictwo. No, skandaliczne rzeczy się dzieją i o tym też warto kiedyś powiedzieć.
Pewnie powiemy wkrótce. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia. Andrzej Kozera, Jan Bodakowski.